Cześć wszystkim. To jest mój pierwszy filmik na YouTube. A mianowicie, proszę o wyrozumiałość, ponieważ mam taką tremę, że aż normalnie mnie wżera. W każdym bądź razie chciałam Wam pokazać mojego nowego konia, który właśnie do mnie przygalopował. Oto jest paczka. Od razu z góry przepraszam za mój głos, ponieważ jestem trochę przeziębiona i bolało mnie gardło. Przejdźmy do otwierania paczki. Jest to dość duża paczka. Niektórzy mogą się domyślić, co tutaj jest. Niektórzy śledzą mnie na Facebooku i większość moich znajomych też. A niektórzy mogą zgadywać, co tam jest. Więc zaczynam otwierać. Dajcie mi chwilkę. Udało już mi się dobrać do pudełka, w którym jest zapakowany koń. Więc otwieramy dalej. Jestem ciekawa, czy wszystko jest w porządku. Oj, ciężko jedną ręką nagrywać, ale myślę, że sobie poradzę. Dobra. Pudełko nie należy jak coś do tego konika. <laughs> Także jeszcze dalej trzymam Was w niepewności. Okej. Widzę, że porządnie zapakowana jest. To dobrze. Ale zawinięta porządnie. Wow. Chyba Agata wyłożyła całą rolkę papieru. <laughs> Dobra, chwilę spróbuję jeszcze dostać się do niej.
O, tak. Ostrożnie, aby nie uszkodzić. Już chyba widać, co to za model. Długo na nią czekałam. Naprawdę długo. Nigdy nie było okazji, aby tak kupić ją. Bo przeważnie była dość droga. Ale tam naprawdę udało mi się zdobyć naprawdę tanio. Nawet ma kantarek. <laughs> Dziękuję, Agata, za gratis, bo widzę, że zostawiłaś jej ten kantar. Bardzo jej pasuje. Nawet starannie wykonany. <clears throat> Klacz widzę, że w takim stanie, jak było opisane. Wow. Naprawdę super. <laughs> Już miejsce dla niej czeka na półce. O, tam, tam. Koło Banks. Okej. Widzę, że słabe światło już jest, no ale cóż. Myślę, że widać. <clears throat> O Jezu, przepraszam za moją chrypkę, ale już gardło zaczyna mi szwankować. Tak się prezentuje. Z drugiej strony. Myślę, że będę ją malować, tylko jeszcze nie wiem na jaką maść do końca. Jak macie jakieś pomysły, to możecie mi pisać w komentarzach. Chętnie rozważę każdą propozycję.
W każdym bądź razie dziękuję za <clears throat> oglądanie. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Pa!